Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale na YouTubie, który nazywa się Językowa Siłka Język w Rok. I cóż, i chciałbym Wam dzisiaj poopowiadać troszeczkę, właśnie, pozdrawiam z Barcelony. Hola, tak powinienem się w zasadzie przywitać, albo jakieś buenas tardes, coś takiego. W każdym razie, witam się z Wami dzisiaj z Barcelony, gdzie, choć co prawda część osób rozmawia po katalońsku, to jednak mimo wszystko, nawet jeśli ktoś również po katalońsku mówi i mówi nawet na co dzień w tym języku, to wszyscy tak czy owak rozmawiają po hiszpańsku, bo nawet jeśli pochodzą, bo generalnie Barcelona jest takim miastem, że jest tu miks osób z różnych kultur, z różnych też miejsc, również w samej Hiszpanii, z całej Hiszpanii tutaj różne osoby mieszkają, ale ja dzisiaj zupełnie nie o tym. Ja chciałbym porozmawiać o rzucaniu się na głęboką wodę, dlatego że jestem aktualnie w Barcelonie po raz czwarty w moim życiu. Czwarty chciałem pokazać. I byłem tu już pierwszy raz w 2013 roku. W 2013 roku byłem uczniem warszawskiego liceum i zacząłem się samodzielnie uczyć języka hiszpańskiego. I tak sobie pomyślałem, że o tym poopowiadam, bo być może, gdyby nie to, że właśnie wtedy, w 2013 roku, rozpoczynając moją naukę języka hiszpańskiego po około pół roku, mniej więcej, no może trochę więcej, kilku miesiącach w każdym razie, zdecydowałem się wyjechać na 2 tygodnie do Barcelony jako nieopierzony nastolatek. I zdecydowałem się na to, ponieważ chciałem skonfrontować siebie z prawdziwym językiem hiszpańskim. I dlatego był ten wstęp, że no nie wszyscy w Hiszpanii, znaczy przepraszam, nie wszyscy w Barcelonie i w Hiszpanii też mówią w tym języku hiszpańskim tym, który my znamy jako język hiszpański, ale mimo wszystko, nawet jeśli ktoś używa innych języków, no to hiszpański też jest na czele, bo jest też na przykład baskijski czy właśnie kataloński. No ale, który jest swoją drogą trochę bardziej odległy od hiszpańskiego niż mogłoby się wielu osobom wydawać. Ale o czym właśnie chcę poopowiadać? To, co jest główną myślą, to jest to, żeby to, co mogę ja przekazać osobom, które być może teraz są trochę młodsze, zaczynają się uczyć języków, żeby nie czekać zbyt długo w złotej klatce. To znaczy nie czekać zbyt długo w takim modelu, że mamy ten tak jakby sztuczny język z podręcznika, ale nie tylko z podręcznika, też z aplikacji, z każdego miejsca, gdzie ten język nie jest po prostu żywy. Jeśli ktoś nie może podróżować, to też się oczywiście można zanurzać poprzez immersję w języku, o czym też opowiadałem na moim kanale, ale to, co jest dla mnie najważniejsze, to to, żeby właśnie starać się od samego początku myśleć o tym, że kiedyś do tego miejsca pojadę, że kiedyś pojadę do tego miejsca, gdzie naprawdę tego języka się używa i się skonfrontuję. I ja wam powiem, o co mi chodzi. Bo ja wtedy w Barcelonie, jadąc do Barcelony w tym 2013 roku, ja byłem przekonany, że ja już podstawy całkiem znam. Tylko ja pojechałem i się okazało, że to jest jedna wielka katastrofa, bo otóż, po pierwsze, Generalnie byłem, tak jak mówię, nieopierzonym nastolatkiem również życiowo, nie tylko językowo, więc pierwsze co zrobili, jak przyjechałem do Barcelony, to oczywiście mnie okradli z praktycznie wszystkiego. Generalnie zrobiłem też taki myk dość głupi, teraz przyznaję, że większość kosztownych rzeczy schowałem do plecaka, wychodząc z założenia, że prędzej mi ukradną portfel z kieszeni niż plecak. Nie przewidziałem tego, że plecaka nie zawsze będę miał na plecach, czasem będę też na dworcu, no i na owym dworcu plecak z paszportem, z biletami lotniczymi, z większością pieniędzy po prostu straciłem. No ale postanowiłem, że <laughs> się nie poddam, bo nie miałem wyboru, więc tak w sumie postanowiłem. No i później musiałem tak pójść na policję, wytłumaczyć, co się stało. Ja po hiszpańsku wtedy tak średnio, no to też angielski mogłem w sumie poćwiczyć, ale po hiszpańsku też trochę, bo nie każdy tu mówi po angielsku. No i to jest pierwsza kwestia. Musiałem się dogadać na policji, później musiałem się dogadać gdzieś indziej i tak cały czas. I generalnie wychodzę z... Znaczy, przepraszam, muszę poprawić sobie kamerę. Generalnie mam takie przekonanie, że ja wtedy, w te 2 tygodnie nauczyłem się więcej niż gdybym został w Polsce cały czas, a to nie był wcale drogi wyjazd, zrobiłem to bardzo po kosztach. Tym bardziej, że później mnie okradli, więc jadłem generalnie bułki z chlebem na śniadanie i raz na 2 dni jakiś makaron taki prosty z jakiegoś takiego najtańszego jedzenia ulicznego. Ale ja nie o tym, ponownie, bo chodzi mi po prostu o to, że jadąc do takiego miejsca nauczyłem się dużo więcej. Gdybym został w tej właśnie, tak jak mówiłem, złotej klatce w Polsce, próbując się uczyć tego sztucznego, nie oszukujmy się, języka hiszpańskiego z podręcznika, czy nawet z internetu i tak dalej, to w życiu bym się nie nauczył tyle. Ja myślę, że w te 2 tygodnie nauczyłem się tyle, ile bym się nauczył normalnie w pół roku w Polsce, może nawet w rok, a może co najmniej kilka miesięcy takiej intensywnej nauki. Więc to jest to, co chcę dzisiaj przekazać, żeby nie być cały czas w tej klatce, której jest fantastycznie, tak, że jest nam wygodnie, jest cieplusio, uczymy się pod kocykiem i tak dalej. Problem jest taki, że później może się okazać, że przychodzi co do czego i nam idzie po prostu z tym językiem źle, że po prostu nie uczymy się poprawnie, że może jest coś i na przykład, nie wiem, nie znamy takich powiedzonek życia codziennego, że ja, nie wiem, przyjeżdżając do Hiszpanii nie miałem pojęcia, co to jest bale, nie? A tu wszyscy mówią bale, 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 bale. No ja nie wiedziałem, co to znaczy, no to jest podstawowe słowo, którego się uczymy od razu i te wszystkie takie półsłówki, wtręty do konwersacji, to wszystko sprawia, że jeśli się tego nauczymy, to wtedy możemy brzmieć na przykład dla native speakerów tak bardziej swojsko, tak bardziej normalnie niż sztucznie wyuczonym językiem z podręcznika. Kolejna sprawa jest taka, że ja ucząc się domowo, byłem jeszcze w liceum, przyznaję, nie znałem się na tej nauce języków dobrze, to był rok 2013, no i wtedy też nie uczyłem się na przykład wymowy języka hiszpańskiego, wychodząc z założenia, że mniej więcej tak jak jest napisane, no to tak się mówi. No tak nie jest, jak wiemy, język hiszpański ma wymowę dość specyficzną, nie jest co prawda ona hiper trudna, ale żeby mówić tak naprawdę dobrze po hiszpańsku, tak żeby Hiszpan czuł, że to jest bardziej po hiszpańsku, No to trzeba się trochę postarać. V przechodzące w B, takie częściowe seplenienie. Oczywiście to zależy od regionu. Też jak jesteśmy w Andaluzji, no to na przykład będziemy ucinać słowa, co ja też robiłem, jakby ucząc się andaluzyjskiego, hiszpańskiego, później w roku 2019 i 2020 mieszkając w Andaluzji. Natomiast ja nie uczyłem się na początku w ogóle wymowy i to był hiperbłąd, bo ja przyjechałem do Hiszpanii i się okazało, że ja połowy rzeczy albo nie rozumiem, albo nie jestem w stanie dobrze wymówić, właśnie dlatego, że nie uczyłem się wymowy. I ja na przykład miałem opanowane naprawdę z 1000-1500 podstawowych słów i zwrotów, bo już wtedy uczyłem się z fiszkami, więc intuicyjnie jakby robiłem to, co i tak warto robić w nauce słówek, ale jako że nie potrafiłem aż za bardzo tego, że tak powiem, wyartykułować również pod kątem wymowy, to pamiętam, bo ja tam przyjechałem na te 2 tygodnie do takiej szkoły hiszpańskiego, że ja tam miałem z tej szkoły wyżywienie, nie, wyżywienie miałem zakwaterowanie i tyle w sumie. No i musiałem sobie resztę ogarnąć. Natomiast tam pierwszego dnia jakby zrobili mi test poziomujący i zakwalifikowali mnie do najsłabszej grupy, pomimo tego, że ja się już długo tego języka uczyłem, bo kilka miesięcy, właśnie dlatego, że moja wymowa była tak tragiczna, że nie byłem w stanie tego przekuć w żaden sposób. No i też przez to, że nie miałem w ogóle kontaktu wtedy z życiowym językiem, z żywym językiem hiszpańskim, to po prostu nie miałem takiej umiejętności, żeby tę wiedzę, którą mam w głowie, wykorzystać też w życiu. I naprawiłem na szczęście, właśnie na całe szczęście, te błędy po powrocie z Hiszpanii. Też proszę nie wierzyć w bajki, że sam wyjazd do obcego kraju może wszystko rozwiązać, bo ja w te 2 tygodnie w Hiszpanii nie nauczyłem się aż tak dobrze języka hiszpańskiego. Owszem, nauczyłem się o języku i o tym, jak się uczyć mnóstwo i rzeczywiście zrobiłem duży progres, tak jak mówię. Być może gdybym nie poczynił tego skoku na głęboką wodę, to być może bym nie zaoszczędził tych kilku miesięcy też rozkmin, a być może nie nauczyłbym się, jak się uczyć języków, nie wydarzyłyby się wszystkie te kostki domina, by się dalej nie przewróciły i nie bylibyśmy tu, gdzie jesteśmy, ja bym nie nagrywał dla was tego filmu. Natomiast to, co chcę powiedzieć, to co ja naprawiłem, bo ja przede wszystkim nauczyłem się, jak się uczyć i też załapałem coś takiego, że ten życiowy język jest najważniejszy, że niezależnie od tego, jakie są struktury gramatyczne, których oczywiście warto się uczyć, niezależnie od tego, jakie jest słownictwo, bez słownictwa nie ma jak budować naszej językowej wiedzy, bo wiedzy też, ale wieży, bo brakuje tych cegiełek, żeby te wieże zbudować, więc oczywiście to wszystko jest ważne, ale najważniejszy moim zdaniem skromnym jest ten życiowy język. I właśnie to jest to, co ja naprawiłem później w 2013 roku po powrocie z Barcelony, kiedy zauważyłem, że moje metody, owszem, takiego podstawowego słownictwa wystarczyło, no bo ja też rozumiałem wszystko, co jest napisane na tych tablicach, rozumiałem większość rzeczy, nie wiem, nazwy produktów w sklepie i tak dalej. Natomiast brakowało mi obycia zarówno osłuchania się z życiowym językiem, jak i wymowy życiowego języka, jak i takich powiedzonek życia codziennego.
I po prostu to, jakie błędy naprawiłem, to między innymi to, że później w Polsce, po powrocie, po prostu zapewniłem sobie mnóstwo kontaktu z językiem hiszpańskim. Nie chodzi mi wcale o lekcję języka hiszpańskiego, tylko o takie rzeczy jak właśnie zmiana języka w telefonie, o takie rzeczy jak to, że nie wiem, Google Maps miałem po hiszpańsku i wtedy siłą rzeczy na przykład nazwy kontynentów, czy mórz i tak dalej, podróżując sobie palcem po mapie, powiedzmy, byłem w stanie zapamiętać tak przy okazji, ale też takie kwestie jak to, że słuchałem po hiszpańsku, oglądałem seriale z hiszpańskimi napisami, słuchałem po hiszpańsku, taki mój ulubiony program w tamtym momencie w liceum to było Españoles en el Mundo, czyli takie coś, że reporterowie hiszpańskiej telewizji i reporterki, to akurat <laughs> jestem pewien, oni na przykład jeździli po świecie i nie wiem, od Grenlandii przez Islandię, poprzez Meksyk, Francję i wszystkie generalnie kraje poza Hiszpanią i Australia i moje ulubione miasto, czyli Melbourne, z tego powodu, że właśnie tak tam wymawia się miasto Melbourne, australijskie Melbourne oczywiście, no to <laughs> właśnie generalnie tak to wyglądało, że to było to, co na przykład robiłem, czyli wracałem na przykład ze szkoły w liceum i na przykład grałem z kolegami w piłkę, a później wracałem i wieczorem do domu i wtedy siadałem sobie z herbatką, robiłem sobie kanapeczki, no i puszczałem sobie właśnie Españoles en el Mundo, puszczałem sobie do tego napisy i tak dalej. No i jak jakiegoś słowa nie znałem, no to stopowałem, sprawdzałem w słowniku, wtedy pamiętam chyba Pons w telefonie, czasem je zapisywałem, czasem nie i generalnie starałem się zapamiętać i dzięki temu, że na przykład jakieś słowo, do teraz pamiętam na przykład słowo selva, czyli puszcza, na przykład przykładowo amazońska, wiem, bo się go nauczyłem właśnie w liceum, oglądając odcinek o Manaus, czyli o takim mieście w środku Amazonii w Brazylii, gdzie właśnie Hiszpanie mieszkający w Manaus oprowadzali reporterów właśnie po tym miejscu, opowiadali o nim i tak dalej, też rys kulturowy, ludzi, język i wszystko. No i po prostu tam parę razy to słowo się przewinęło, no bo siłą rzeczy Puszcza Amazońska, no to wiadomo, no to po prostu dzięki temu, że ono się przewinęło tam, to ja sobie je sprawdziłem jeden raz, później zapomniałem, sprawdziłem drugi raz, sprawdziłem trzeci raz i na koniec odcinka już miałem je tak w głowie, że po prostu go nie zapomniałem. Więc to jest to, do czego chciałbym Was zachęcić, czyli dwa wnioski z tego dzisiejszego odcinka, może trzy. Po pierwsze, starajcie się mieć kontakt z życiowym językiem, z żywym językiem, czy to hiszpańskim, czy jakimkolwiek innym. Jeśli macie możliwość, to podróżujcie i w ten sposób konfrontujcie się z życiowym językiem, a jeśli nie macie możliwości, to i tak konfrontujcie się z życiowym językiem, ale pamiętajcie, że taka nauka w złotej klatce, taka nauka troszeczkę sztuczna, nie zawsze przyniesie długofalowo swoje efekty, bo po prostu będzie nam brakowało tego prawdziwego języka i do tego Was bardzo serdecznie zachęcam. A tak krążyłem w kółko, bo czekałem na Natalię i właśnie teraz idziemy na spacer po Barcelonie. To może jeszcze tak, taka puenta. Nie ma co się wiecznie przygotowywać do czegoś, co nawet nie wiemy, Nie ma co się wiecznie przygotowywać do czegoś, co nawet nie wiemy, jak będzie wyglądało, jak przyjdzie, bo nigdy nie przygotujemy się w pełni. Dlatego mimo wszystko, nawet jeśli będziecie się bali, zachęcam do tego, żeby się bać, ale mimo wszystko skoczyć na tę głęboką wodę i się uczyć języka w prawdziwym mieście, na prawdziwym organizmie sobie i mieście, które też jest organizmem, i po prostu życiowego języka. Tylko jedna rada, nie dajcie się okraść na dworcu, może jednak tego nastoletniego błędu młodości nie polecam. Ale na kanale Językowa Siłka jesteśmy językowymi siłaczami, więc co robimy? Więc działamy. Dlatego napisz mi teraz w komentarzu, jaki był Twój pierwszy moment, kiedy właśnie przyszło Ci rzucić się na głęboką wodę językowo i skonfrontować swoją wiedzę z realnym językiem. Jak to wyszło i kiedy to było i jaki to był język. Napisz mi to w komentarzu. Pozdrawiam z Barcelony raz jeszcze. Więc do zobaczenia w następnym odcinku.